Teraz jadę samochodem.
Dobra, to ja cię dopinguję. Szybciej, dodaj gaz! Szybciej!
Ale nie na wyścigu.
Oj, to zwolnij! Uważaj na światła, czerwone, przejechałeś.
Bardziej tym samochodem się zwolnić już nie da.
Nie uważaj na znak stopu. No uważaj na pieszych, uważaj na znak stopu. Jeszcze dobrze, karty rowerowej nie wzięła, już się...
Ja nawet karty rowerowej nie mam, przy samochodzie.
Bo ja też nie mam, ja chyba nawet roweru nie mam.
Czy miałem mieć kartę rowerową, ale mi nie wydali.
Chyba... A tutaj nie trzeba mieć karty rowerowej.
No bo ty masz dziwny kraj.
Nie, Szwecja to nie jest dziwny kraj. A, no właśnie, ej, mogę, mogę się zareklamować?
Ale reklamy są płatne.
Okej, zapłacę ci, jak przyjadę do Polski.
Fajnie. A czym? Koronami czy euro?
Chciałam ci jakiś popcorn, myślałam, że to wystarczy.
<laughs> Popcorn.
No popcorn. Wiesz, co to popcorn?
Nie wiem, na pewno mnie na niego nie stać.
Jak jesteście ciekawi, z kim rozmawia on... Czekaj, zapomniałam, co chciałam mówić.
A masz jakieś języki w szkole oprócz szwedzkiego i szwedzkiego?
Poczekaj. Tak, angielski, hiszpański, francuski, niemiecki, szwedzki i ja dodatkowo mam polski. I mam z tego ocenę, ocenę na świadectwie.
Ty masz polski?
No! Polska nie być trudna.
Ja mam niemiecki.
Aha.
Mam średnią cztery z Niemca. A ogólnie ze wszystkich przedmiotów mam średnią, proszę ciebie, jeden osiem.
Mhm. Wow. No.
Czyli jestem lepszy od ciebie. Chyba. Jesteś taka kujonka, że...
Tak! Mhm. Tak, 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 e, tak, tak. Nie no, to nie jest.
Ja to też nie jestem.
Nie chcę, nie chcę.
A te dziewczyny są, to potwierdzą, że jesteś kujonką.
To jest moja kuzynka Maja. E, czekaj.
Ta pszczółka Maja? Jesteś czy nie?
Ona nie jest kujonką.
I nie jest też głupia.
Właśnie.
Ej, no weź, ja się teraz czuję tak, że one się, że ja się nad sobą użalam. One stoją nade mną, ja siedzę na fotelu i się patrzę i mówię, nie jestem głupia.
<laughs>
Ja na to...
Nie jesteś głupia, a mądra jesteś? Jakie pytanko. Bo ja myślę, że jesteś mądra.
Co? No dobrze myślisz, nie mylisz się.
Ale inaczej.
Odczep się!
<laughs> Nie mogę jednego diamentu znaleźć. Czuję się osaczony przez nie wiem co. Ciemno się robi.
Jak się pisze kanapkę po polsku?
G, A, N, A, P, K, E.
K, A, N, H, zapomniałam na A. Zapomniałam o A! Ja mam jest to wypada.
Ale jesteś pewna, że ci nic nie jest?
Eee, nie potwierdzam, znaczy e, nie, żeby nagrywać pięć.
Dobra, to teraz powiedz widzom, kiedy będziesz miała komputer.
Komputer będę miała jak na ziemi, czy e, <laughs> jak e, e, Nathan, pomóż.
E, Jak na niego zarobi.
Nie.
<laughs>
Jak go wybłagam. A wybłagam. A czy nie, tylko gdzieś tak, czekaj, dwudziestego piątego lutego mam urodziny.
Ale ja ten filmik później prześlę swoim rodzicom, więc wiesz.
Nie no, spoko.
<laughs> Ja żartuję.
Ehm, e, czekaj. Ja musiałam odpisać. E, I ten. I w ogóle, jeśli chcecie zobaczyć, z kim rozmawia Pogro, to możecie. E, on będzie miał w opisie mój e, link do mojego kanału, więc zapraszam.
Yy, nie będę miał, ale dobra. Nie no, będę miał.
Będzie miał.
Jak mi podasz, to będę miał.
Jak co? Jak co?
Jak mi podasz, to będę miał.
Podam ci. Maja, z czego ty się śmiejesz?
Nie, jestem to
Mhm. Mleko.
Masło. Dżem.
Czekolada.
Nie mogę znaleźć żadnego diaksa. A się dzień kończy.
To jest Minecraft.
No i co? Zainstaluję, jeszcze będzie wiedziała, że to jest to samo co Minecraft, tylko licząc samochody. Się...
Boże, Need for Speed porównasz, porównasz do Minecrafta. Jak możesz?
No to jest to samo.
Ej, ja będę kupować e, tego, e, Boże, e, FIFA trzynaście na PlayStation.
To jest to samo. Widzowie to potwierdzą. Chyba.
Ja sobie ostatnio fajną grę kupiłam. Polecam grę Battlefield trzy.
Już się naładowało. No. Na aktualizację, bo dawno nie grałam w tą grę i musiałam gdzieś tam, nie wiem.
A ty masz największe statystyki, nie? W zabijaniu swoich ludzi.
Nie no, ale ty, wiesz, że miałam konto, na którym miałam sześćdziesiąty czwarty level.
A to nie przypadkiem twój kolega?
Nie, to na serio, był mo- było moje konto. Ta, y, raz pożyczyłam go jednemu koledze. Dobra, później powiedział, że go nie będzie używać, normalnie sobie grałam, a później, gdzieś tak kilka tygodni temu się zorientowałam, że mi hasło podmieniono i ema- e-mail zmieniono. Mój sześćdziesiąty czwarty level!
A to se kupisz drugi.
Nie chcę go kupić, wiesz, na, i wiesz, ile mi zajęło zdobywanie tego levela?
Nie, bo nie gram w Battlefielda.
No to polecam. Się tak wkurzyłam, że u, bulwers normalny.
To weź go tam, wiesz, postrasz, że go jakimiś tam gangsterami nastraszysz.
Prowadził się do Niemczech.
A, to moja mama go spotka, to mu dogada.
No spoko.
Ona lubi gadać.
Mhm. <laughs> Lubi gadać. Ja też lubię gadać, ale to chyba widać i słychać.
Ja chyba
No, ale ty w porównaniu do niej to jesteś cicha myszka.
O Boże, współczuję. No.
A dzisiaj byłem na ptasiej kopie.
Jakiej kupie?
Kopie, nie kupie.
<laughs> Na ptasiej kupie. A nie, ja tam byłam, pamiętam. Jak miałam
No, jak widzowie sobie wpiszą, gdzie jest ptasia kopa, to będą wiedzieć, gdzie mieszkam.
w Wałbrzychu. Oj! <laughs> Nie, on nie mieszka w Wałbrzychu, wcale nie. On mieszka na Ptasiej Kupie.
<laughs> Ptasiej kopie.
Ale ja tam byłam, jak miałam osiem lat. Jeszcze pamiętam, jak tam przyjechałam z babcią. Ty, ile ja cię znam? Kiedy się poz...
Prawie, prakty... Prawie praktycznie od urodzenia.
No, ja, ta, ja do Wał... Ja do Ptasiej Kupy <laughs> przyjeżdżałam praktycznie jak miałam roczek. Bo to mieszkała moja bab-, prababcia, a później babcia. Ja cię znam od urodzenia, gościu.
No.
<laughs> Jaki entuzjazm. No.
A jak ty masz na imię?
Ja.
<laughs>
Aleksandra, miło mi.
Fajnie.
Mówią na mnie koala.
Koala, fajnie.
Tak. Oskar na mnie teraz zaczął mówić koala, bo powiedziałam, że koala jest słodka.
Trzeba testować koala, panda, kebab.
Koala, panda, kebab. Kebab jest dobry, a panda to jest ulubione, to jest nasze wspólne ulubione zwierzątko z
Dobra, to ja zaraz.